Okej, witajcie ludzie, z tej strony KyRZy. Zaczynamy ucieczkę, bo powinien być na lekcjach. I zaczniemy na nie wiem jaką lekcję, w ogóle dyrektorka mnie ścigała.
Good morning, class.
Sekretarka albo ktoś tam.
Are we all ready to cut something open today?
Gada, znowu coś tniemy. Fajnie się zaczyna ten odcinek. Znowu dissection. I tym razem szczura tniemy. God damn it, typy nie mają co robić w Ameryce. Na lekcji biologii widzę. Ale no cóż. Trzeba ciąć, tniemy. Teraz myślę, że to pójdzie sprawniej. Shit, jeszcze. Dobra, widzę, że na szczęście można robić odstępy między tymi punktami. Tak? Oh, disgusting. Jeszcze muzykę dobrą do tego dają. Serduszko. Ale świetnie to zrobić dźwięki <laughs> realistyczne. Żeby ktoś, kto jest wyczulony na tym punkcie, od razu wyłączył tą grę. No chodź, tu położyłem przecież się na środku.
Oh, I think I'm gonna be sick.
<laughs> Widzę, Jimmy też nie wytrzymuje. Ale już mamy 55%. Więc większość roboty z głowy. Zobaczymy, czy będzie coś więcej. Nie wydaje mi się, żeby było więcej roboty niż ostatnio. Jedynie tam widzę, jedna część więcej będzie oprócz serca, żołądka i układu pokarmowego. Jak zwykle muzyka się kończy, nie wiadomo dlaczego wcześniej. Testis. Ah, disgusting. Oh, damn it. Ale cóż, takie dają nam zadanie w szkole, trzeba zrobić. Disgusting. I załatwione.
Rather well. You have a steady hand for a ruffian.
Oh, damn it. Dobra, Zajmiemy się teraz czymś.
Damn, I'm good.
Coś odblokowaliśmy. Koszulkę, spoko. I teraz co, jedno tu jest w szkole, drugie jest daleko. Chętnie bym się wybrał tam daleko. To nie możemy jakoś tego przybliżyć? Przybliż. Jedno jest w szkole, no to teoretycznie wypadałoby na logikę zrobić to, co jest bliżej. Zobaczymy, co za zlecenie mi dajesz.
Need some help. Okay, now all we gotta do is get back to the library.
Nie chcę się ciebie eskortować do biblioteki. Chociaż nie wiem, czy to jest ta biblioteka na zewnątrz, co nam ostatnio wywaliło, że... No właśnie, to nam wywaliło, że to jest...
Stand in here. Leave Bullworth.
Aha.
I'm really
Muszę tak z tobą iść jak z tamtą dziewczyną. No zostaw tych kujonów, dude. Fuck it, nie chce mi się z tym Algim męczyć. Idziemy wykonać misję u
What a waste of flesh!
kuferki. Last minute shopping. Okej, czyli już wiadomo, co będziemy najprawdopodobniej robić. Co ty od nas chcesz?
<coughs>
Nice.
Ah, shut up, kid. It adds flavor to it. You want to give it a go?
Sure.
Try and get some bits in it.
I've got performance anxiety.
<laughs> Get used to it, kid. You're a man. It's all downhill from here, my friend. Anyway, what do you want?
Nothing. The head sent me.
He did? Oh, yeah! I need you to go to town and pick up some meat and other things for me.
No, w końcu pójdziemy do miasta.
<laughs> Otherwise, I'm gonna have to put one of Ms. Phillips' cats in the casserole again.
Okay.
<laughs> Let me see. I need some meat from Yum Yum Market. Oh, and a razor from the barber's for my stash. And, oh yeah, some new knickers from Worn In. I've had these on since last term. <laughs> Hurry up!
Disgusting.
Go, take my bike. It's that fine machine out there by the school gates.
All right.
<laughs>
Gross.
W ogóle gross to nie znaczy wredna, tylko ohydna, coś takiego straszna, dobra. Ale okej, bierzemy bajka. W ogóle to jest na czas? Postaramy się wyrobić. Gdzie jest ten bike? O, już się te kujony naparzają, znaczy kujony. Kujony obrywają. A tam się naparzają w nich kijami. Ale to szczegóły. Czyli ta brama była zamknięta, teraz w końcu możemy wyjść ze szkoły.
You ever see me in that commercial? It was my cousin's fault I turned out like this. If you hadn't made me eat all those jewel bars.
I którędy jedziemy? W prawo, spoko. Okej, pedałujemy, spacja. Ale speed! Okej, to jest speed, to rozumiem. W końcu jesteśmy gdzieś na mieście, a nie tylko trzymamy się terenu szkoły. Bike, pewnie tu będzie można kupić swój. Ale najpierw pójdziemy do Yum Yum Market.
Zostawmy tu. Miejmy nadzieję, że się utrzyma. I wbijamy po mięso do Yum Yum Market.
Welcome to Yum Yum.
Okej.
So much stuff just lying around.
Ah, yes, the discount meat. It expires at midnight.
I to tyle? Nie wiem, już kupiłem? Czy mogę po prostu <laughs> uciec z tym? Wydaje mi się, że kupiłem. A nie, nie muszę wchodzić na bike. Jest tutaj kolejny The Happy Mallet, gdzie chyba brzytwę mam jakoś kupić.
Let me guess. You are here for
Tak, zgadza się.
Why'd anyone
haircut, yes?
Nie, fryzury na razie nie będę zmieniał, może innym razem.
throw this away?
Mamy jeszcze dużo czasu i mamy się dostać... O, lekcje! Fajnie. Troszkę mamy daleko do lekcji, ale przynajmniej typy nas nie będą ścigać za wagarowanie, przynajmniej mam taką nadzieję, że się tu nagle nie pojawią. Chyba że znajdą się jacyś policjanci. Nie mam pojęcia, jak to w tej grze wygląda. Zresztą się szybko przekonamy. Bieliznę tu mamy kupić?
Another shoplifter.
Did I lock my car?
Czy co to jest? Co to jest?
I'll take that.
To chyba z bielizną. Okej, dobrze mi się wydawało. I teraz jedź autobusem. Gdzie? Aha, tu też widziałem, jakiś czerwony typek był. Autobusem, czyli strzałkami? Tak, strzałkami. Jedziemy do końca ulicy. Ty, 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 ty. I pewnie częściej autobusem będziemy jeździć, bo na bike trzeba będzie zebrać kasę. Zobaczymy za niedługo, ile to będzie kasy. I weźmy sobie autobus. School bus. Żółty ze znakiem stop. I co? Zabierz rzeczy do Edny. W ogóle dobrze wiedzieć, że babka się nazywa Edna.
Oh, I see.
I niestety
You're too smart for classes already.
typ nas będzie... Nie ściga nas?
Why are boys so confusing? I just don't get them.
Widzę, że jeszcze nie jest tak strasznie z tymi wagarami. Trzeba szybko iść, zakończyć tą misję i zachodzić o lekcję.
Truancy is forward or
O, demet. Biegnij, biegnij, biegnij.
You better use that meat soon. The clerk said it expires at midnight.
Nonsense! There are no fuzzy eaters at Bullworth. It'll last for a month.
No. Nieważne, że ważność mięsa kończy się dzisiaj, więc można je użyć przez miesiąc, co za problem, nikt nie wyczuje. Co dalej nas będzie ścigał?
My work here is done.
Nope. Prep Challenge. Co niedługo zobaczymy, ale najpierw idę na lekcję. Trzeba być wzorowym uczniem. W ogóle... Nie, zostawiam ten challenge. Lekcja muzyki. <laughs> Może dostaniemy coś lepszego tym razem od dzwonka.
Now then, is everyone here? Excellent! Let's proceed.
Let's proceed. Słuchaj się w piosenkę, nie popełniaj błędów, jeśli chcesz zdać. I kiedy ikony wchodzą w pudełka, należy wykonać działanie. Yeah! Alty? Bo nie popatrzyłem. Tak, alty, na szczęście.
A teraz to jest szybsze. Tym, tym, tym. Aj, kiepski to jestem, ale nawet jak idealnie nie wchodzi, to dostaję to doskonale. Jakoś się podratowuję w ostatniej sytuacji. Ale dobra muzyka, ja nie powiem. Wydaje mi się, że zdaliśmy. Niestety nie widzę dokładnych procentów, bo muszę się skupić. Dobra, 99 jak zwykle. Zdaliśmy muzykę.
You're a natural at banging out the rhythm, Jimmy.
Nie pamiętam, co nam to dało ostatnio. Powie nam to, co dostaliśmy?
I'm awesome!
A, bluzę dostaliśmy, of course. Bieżące misje. Trip Challenge. Ukoszenie parku. Mała ofensywa. Bilety na movie, na film. Jakieś intro papierowe. Jestem ciekawy, co to jest to właśnie za kasę. Ale zobaczymy to Prep Challenge. Jestem bardzo ciekawy, co to oznacza. Już dzisiaj chyba nie będziemy mieli lekcji. Wydaje mi się, że są tylko 2 razy na dzień. W ogóle zobaczymy, jak daleko musimy iść z tym Prep Challenge do miasta. I tak w sumie nie mamy tu żadnej innej misji. Nie mamy nic innego do roboty. Zabieranie też jest w mieście, tak więc... Aha, czyli autobusem, rozumiem, możemy tylko wracać do szkoły. Czyli to byłoby logiczne. Kasą pracę, więc... Nie no, na razie mamy koło stówy, więc myślę, że starczy, ale trzeba będzie zobaczyć Available Jobs.
Don't worry so much. My mom says that'll make you I'm sick of this macho fighting crap that goes on.
Zobaczymy za chwilę. Nie mamy tu bajka. Przystanek nam pozwoli się gdzieś przejechać? Nie.
Sometimes these girls,
No i co ja mam zrobić? Ja przecież nie... Opłaca się tak biec? A jak jeżeli się nawet opłaca, to w którą stronę? Teoretycznie w lewo. Albo pójść do tego H. Właśnie to jeszcze zrobimy, zanim się wybierzemy do miasta, tak w celach zarobkowych i tych challenge'owych. Mianowicie, jeżeli pamiętacie jeszcze, o ile dobrze pamiętam, 2 odcinki temu, gdy jeden z typków się dowiedział, że pokonaliśmy Russella, powiedział nam, że mają klub boksu i chętnie by nas zobaczyli na jednym ze spotkań.
Judgmental.
I kto wie, może warto... Aha! Ja sobie mylę, ale jestem ciekawy, gdzie jest właśnie ten boks, bo tu się wydaje, że teraz w końcu się nauczymy tego ciosu. I dobrze. A gdzie się tego boksu nauczymy? Może w mieście?
I suppose you want to
A teraz się nauczymy u żula, u pijaka, u żołnierza, nie wiem jak go nazywać. Jakiegoś ciekawego ciosu. Czyli shift i przytrzymujemy. Ło, kopniak. Lex Whip Combo. To jest załatwione i tyle. A, no to... Łatwa lekcja. Spoko, przyniesie się coś jeszcze. I na to wygląda, że teraz musimy iść do miasta. Tylko ja... Aha, przecież... Jedyne co możemy tu wykorzystać... Dobra, musimy i tu przejść. To deskę. To chyba... W ogóle deszcz, wolałbym jakoś to wyłączyć, ale chyba nie będzie możliwości.
Why hasn't Mommy called me yet?
Tędy? Dobra. Wyjechaliśmy sobie do szkoły. Bałem się, że wejdziemy w jakąś uliczkę jeszcze na szkole i na terenie szkoły i się nie dostaniemy z tego terenu. Zaczyna coś mielić, bo nowe tereny na mapce wczytuję. I to jest tragedia też na moim ekranie, żebyście nie myśleli. I może odwiedzimy ten challenge. To jest ten budynek. W ogóle to jest też bike, którego pewnie możemy zakosić. I petardy, świetnie. A tu mamy co? Ten boxing! Na to wygląda, że to jest ten boxing. Trzeba będzie znowu pokazać typowi, co potrafimy. Boxing Challenger. Spoko, mamy kostium. O! Coś nietypowego. Tylko jak? Ale to jest unik. Tak nadpalamy. Naparzamy. Blok. Wali mnie.
Like my shoes? They're genuine puffy leather. I love watching a good match.
Dobra, da się... No, to na szczęście nie jest aż takie trudne. Wystarczy blok, kilka razy unik i naparzamy typa, więc nie jest źle. Dobra, zrobiliśmy unik. I teraz trzeba by mu pozwolić na jeden cios. Świetnie. Pierwsza runda zaraz się skończy, a on już wymięka. A, chciałem go zniszczyć w tej rundzie, niestety się nie da. Jeszcze nie masz dość?
Move like a bee, sting like a bee.
Chodź tu, dude. Przelimy ci na chama, o. Pyk. A. Rozumiem, o co chodzi, już wiem, o co chodzi. Jak ma mało życia, trzeba po prostu go znokautować.
Hopkins, you're such a wimp.
Nie jestem wimpem, czyli nie jestem mięczakiem. Chodź tu.
His left eye looks swollen.
Pyk! Wyeliminowany. Extra punch damage. Świetnie, będziemy większe obrażenie zadawać. Bez wątpienia się przyda w przyszłych walkach.
That's that nonsense dealt with.
Tutaj jest kolejny challenge, ale myślę, że wypadałoby zrobić jeszcze jedną misję fabularną.
I know Jimmy is doing something for Edna.
Tak więc... Dobra, jak tam gadajcie sobie o mnie. Rozumiem, tu będą nas policjanci ścigać zamiast ochroniarzy. I to jest najbliższa misja. Tak więc zobaczmy, co od nas chcą
This journo told me nerds do not.
I really
w misji pod tytułem Movie Tickets, czyli bilety na film.
Hey, Jimmy Hopkins.
Do I know you?
No, I'm Pinky, but I know all about you. Everybody's talking about you. Everybody says that you're mean and angry and you like fighting.
Huh.
Gary said you're so mad because you're sexually confused.
Yeah, well, Gary talks a lot of crap.
Oh, I know. I don't like him. He likes to torture people.
So what? He's not gonna torture me.
Well, I'm glad you're not sexually confused.
Really?
Yeah, I like you, Jimmy Hopkins.
Oh, yeah?
But I need you to do something for me.
What a surprise.
I'm last in line, and this movie means everything to me. I'm gonna get terrible seats. Can you please get rid of all these people for me? Please, Jimmy?
What's in it for me?
I'm a princess, and I need people to do things for me.
Oh.
So hurry up, because I want to be first.
Oh, man. All right.
<laughs> Czyli rozumiem, za dużo korzyści z tego nie dostaniemy.
These guys don't believe my lies, I can tell.
Bez używania przemocy. No to to będzie ciężkie.
Keep an eye on the plebeians, they said.
We should have another
We don't want their
Okej.
party at the Harrington House and invite the jock.
kind of golfing yacht. Buy your own bike.
O shit.
My dad
Jedź, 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 jedź.
It's just not fair.
I don't see why something like this should happen.
Wracamy. Czego? To jest ten, nie teatr, tylko kino, skoro tu jest film. No cóż. Pogadaj z Eunice.
Like I want a stinking friendship.
Znowu z tobą.
Jeez.
Miss Phillips sure has it cool.
O goddammit. Mamy czekoladki? Wątpię.
I got this for you.
A, ukradliśmy przecież. Chwilę temu z szafki. O dammit, nie.
I swear she's trying to look just like
Thanks a bunch, Jimmy.
Idź w ustronne miejsce.
me.
O goddammit, znowu to samo.
Free food.
That is unbelievably
Am I handsome?
O Jesus, ale przynajmniej będzie z głowy.
disgusting.
W ogóle tu gumka będzie po drodze. Ale najpierw wolę załatwić rzeczy konieczne.
I'm sure this year will be much better than last. I hope.
Załatwmy to szybko.
Wiesz, że jakiś Jimmy strasznie nie narzeka z tego powodu.
This forever.
Ale no cóż.
I might need that.
I ostatni typek najprawdopodobniej, to był tam dwóch.
I just want to play sports,
Bad idea!
I co z wami?
that's all.
That's great, Jimmy.
Coś poszli sobie po prostu? Poważnie?
If only you'd been invited to my social circle.
Aha! Kumam, bo się obrzydzili trochę.
Well, I do have a few uses, you know.
Coś tam miga w tle jakby co.
Oh, really? Well, you know, nice girls like nice flowers. Anyway, here's some money. It's the least I could do. And it's Daddy's anyways. The show's about to start, but come see me sometime. We can work through these class issues we have.
Oh, I'll work through your class issues all right, sweetie.
Success! W ogóle jakieś creepy, nowe, można powiedzieć, gangi się tutaj tworzą.
Glad that's done.
Society shouldn't frown upon older
By the way, tu znalazłem coś migającego.
This looks useful.
Kareta GG.
I used to have crabs in my bathtub.
Co ty tam chciałeś? Crabs? Nie, wolę sobie zrobić misję Carnival Date.
I shouldn't have bothered with couples therapy. What a
Okej, zobaczymy. Przynieść kwiaty. A, okej. To może jednak...
girls grow up dreaming of happy marriage, which is
<laughs> Chcę zobaczyć mapkę. Jest nowa mapka w domie dziewczyn. Tutaj musielibyśmy kwiaty kupić i trzeba by się też przejść tutaj na dół. Coś... Tu jakiś jest tor. Ciekawe, czy to są wyścigi go-kartów? Albo jakiekolwiek wyścigi? Albo może to jest najprawdopodobniej wesołe miasteczko. Też może być coś ciekawego. Tylko to jest w miarę daleko. Ale chyba pójdzie szybko ten na desce. Więc pojedziemy. Już widać, że to jest wesołe miasteczko. Jak się... Tak się przyspieszało. Myślałem, że musiałem spamować altem. O Jesus. Teraz nie dzienniczek. Ja jestem taki słaby w orientacji w terenie, że to szkoda gadać. Jest tu do końca ulicy. Nie da się tędy jakoś skrócić? Nie, wydaje się, że nie. O Jesus, ładuje się park rozrywki. Carnival. Tickets. Pakujemy się bez...
You're an embarrassment to the human race.
A to za dolca, no to wbijamy.
Food stamps or something?
Idziemy wykonać kolejną misję, która nie mam pojęcia jak się nazywa, zaraz się dowiemy zresztą. Small Offenses. Zobaczymy, co oni rozumieją przez ten tytuł.
offensive, degrading, patronizing,
Stereotyping crap. Die!
Hey, lady, you okay?
No, I'm not okay! Look at this!
It's just a garden gnome.
No, it's not! It's an insult. It's a joke. It's demeaning. I mean, I'll happily have kids laugh at me or have grown men ask me to do bizarre things to them, but I will not have this! This is so degrading.
Is there something I can do to help?
Smash them! Smash them all! Old Bullworthville's full of them. Please, I'll even pay you. Just make it stop hurting.
Okej.
There we go. Done.
Szukaj krasnoludów i zniszcz je. Trzeba się troszkę porozglądać. No gdzie? Są wszędzie. Jest jakaś ich liczba podana, cokolwiek? Tu znaleźliśmy proszek swędzący, ale niestety nie o to chodzi tym razem. Przy okazji się porozglądam tutaj po parku. Zobaczmy, co tu ciekawego jest. Tu jest wyjście, no to chyba już nas to nie obchodzi. Chociaż nie wiem, czy to mamy szukać na tym terenie, czy ogólnie, czy to jest jakaś... To wygląda jak misja poboczna, że możemy zacząć jeszcze inne. A, wiem. To po prostu będziemy dostawać kasę za każde rozwalenie krasnoludka, krasnala. Czyli teraz się nie muszę za bardzo tym przejmować. A teraz chętnie bym jakoś doszedł, nie mam pojęcia jak. O, tędy. Do tego pucharu, który najprawdopodobniej jakiś challenge oznacza. Tickets. Grand Prix Race. Czyli będzie jakiś jednak wyścig go-kartów. Holy shit! Power slide. Zobaczymy, czy dobrze mi pójdzie za pierwszym razem. Stracimy 40 set, 10, no, 40 setnych. Wydaje się proste. O shit! Nie wydaje się proste. Oj, jesteśmy już czwarci. Jakby nas tak nie strącił. Ale nie są zbyt szybcy, przynajmniej jak się pierwszy raz z nimi ścigamy. Okej. Mamy 3 okrążenia do zrobienia. Ale lubię takie mini gierki. Nie wiem, co to był ten power slide cały. WS. Nic to nie daje. Pewnie chodzi, że driftujemy na zakrętach. Tak. To jest driftowanie na zakrętach, ale sterowanie tymi go-kartami jest toporne, ale przez to jest gra ciekawsza. Nie jest tak łatwo. Musimy się oddalić od tego typa, co jest całkiem niedaleko nas. Najlepiej jakby zrobił jakąś topę, a nie my.
Okej, tędy. Wyprostujemy. I to już końcóweczka, na szczęście typ jest całkiem daleko. Miejmy nadzieję, że coś dostaniemy przez to, że wygraliśmy ten wyścig. 2 sekundy luzu i...
The name's Jimmy Hopkins.
Crash Helmet! Fajnie. Będzie można się w końcu pobawić w kustomizację postaci Jimmy'ego.
There was never any doubt.
I two tickets.
I'm sure things would be different if your grades were better.
Być może jakieś wyzwanie, znaczy... Może będzie jakaś misja, gdzie będziemy potrzebowali biletów dla dwojga. Gdzie jak są właśnie jakieś misje, gdzie potrzebujemy kwiaty, czekoladki, więc pewnie wcześniej czy później będziemy potrzebowali też biletów. Tak więc być może to się przyda. A teraz myślę, że warto byłoby się udać do szkoły i przespać tą noc. Nie ma tu... Jest ten przystanek autobusowy, ale dopiero kawałek dalej. O temat. Pod górkę jest gorzej. Czego nas ściga? A przynajmniej... Godzina policyjna, poważnie! W tym mieście jest godzina policyjna. Nasze jest też autobus szkolny. Tak więc powiem szczerze, nie zamierzam już w tym krótkim czasie zrobić nic twórczego, tak więc wielki, wielki za oglądanie tego odcinka. Jak najszybciej postaram się wrzucać kolejny. Myślę, że wrzucanie odcinków codziennie nie jest takie trudne, jak mi się wydawało.
Gotta be someone to beat.
Tak więc jeszcze raz dzięki wielkie za to, że oglądaliście. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania. Powiedzcie, co sądzicie o tej serii. Może chcecie, żebym coś zmienił, może chcecie, żebym robił coś częściej, coś mniej, może macie jakieś pomysły, nawet, nie wiem, może nowe let's play, i macie jakieś pomysły na coś innego, co jest podobne do Bulliego. I nie przedłużając dłużej, żegnajcie ludzie.